Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona ogarnęły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś możesz myśleć, że znalazłeś się tutaj przypadkiem, ale tak nie jest. To ja doprowadziłem Cię do tego momentu. Są rzeczy, które muszą zostać powiedziane teraz i ta wiadomość to nie tylko przypomnienie, to wezwanie. Odpowiedź na to, co ukrywasz w sobie i czego nie potrafisz już dłużej trzymać w tajemnicy. Dziś jest jeden z tych dni, w których niebo pochyla się, by mówić bezpośrednio do Ciebie. To nie jest dla wszystkich. To jest dla tych, którzy są gotowi. I nawet jeśli myślisz, że nie jesteś, ja mówię, jesteś bardziej gotowy, niż ci się wydaje. Widziałem twoje próby. Widziałem, kiedy chciałeś się poddać, a mimo to szedłeś dalej. Widziałem, jak walczyłeś z myślami, o których nikt nie wie. Widziałem, jak znosiłeś presję, której nikt nie zauważył. I nawet jeśli wszystko wydawało się zbyt ciężkie, pozostałeś. To nie umknęło mojej uwadze. Każdy twój krok do tego momentu ma znaczenie. Nic nie zostało zmarnowane. Wybory, pomyłki, nawet dni, w których nie wiedziałeś, co robić, wszystko ma dla mnie sens. Wszystko to prowadzi cię do miejsca, w którym chcę cię postawić. Dziś stoisz przed decyzją, która może zmienić wszystko. Wzywam cię, byś zamknął ten rozdział. Byś przestał powtarzać w myślach to, co cię ogranicza. Byś zakończył porównywanie się z innymi, które sprawia, że czujesz się bezwartościowy. Chcę, abyś zobaczył to, co ja widzę. Bo to, co nosisz w sobie, jest cenne i prawdziwe. Nie ograniczaj się do tego, co mówią inni. Nie opieraj się na płytkich opiniach ludzi, którzy nie znają twojej historii. Ja patrzę prosto w twoje serce. I to, co tam widzę, ma wieczną wartość. Dlatego teraz mówię z większą mocą, zajmij stanowisko. Przestań odkładać na później to, kim masz być. W trudnych dniach, gdy myślałeś, że jesteś sam, byłem tam. W cichych momentach podtrzymywałem cię. Gdy wszystko wydawało się chaotyczne, ja już zacząłem porządkować wszystko od wewnątrz. Żadna łza nie została zignorowana. Żadna modlitwa nie pozostała bez echa. Już widziałem, jak to się kończy. A koniec, który dla ciebie przygotowałem, to nie porażka ani strata. To zwycięstwo. Już widziałem dni twojej radości. Widziałem, jak twoja radość wraca. Widziałem, jak żyjesz lekko. Ale teraz potrzebuję twojego oddania. Nie połowicznego, wymuszonego. Potrzebuję twojego całego serca, ufającego, gotowego iść naprzód, nawet jeśli nie wszystko rozumiesz. To nie chodzi o to, ile potrafisz zrobić. Nie chodzi o ludzką siłę.
Chodzi o to, co może się wydarzyć, kiedy naprawdę pozwalasz mi działać. Kiedy ufasz, nawet nie widząc. Gdy znajduję w kimś coś wyjątkowego, nie patrzę z daleka. Działam. A w twoim przypadku już zacząłem poruszać sprawy, o których nie masz pojęcia. Już zacząłem otwierać drzwi, ustawiać spotkania, zmieniać sytuację. Brakuje tylko jednego, twojej decyzji, by iść dalej. To niepokój, który czujesz. To przynaglenie w sercu. To pragnienie zmiany. To ja cię dotykam. To niebo naciska na twojego ducha, żebyś nie przegapił tego, co nadchodzi. Nie jesteś dla mnie niewidzialny. Już uznałem twoją wiarę, nawet gdy wydawała się słaba. Już widziałem twoją siłę, nawet kiedy czułeś się złamany. Już dostrzegłem, kim możesz się stać. I to jest zbyt wielkie, by zmarnować to przez strach czy niepewność. Nadszedł czas, byś uwierzył w to, co ja już w tobie uznałem. Nadszedł czas, byś zobaczył siebie moimi oczami. Jesteś zdolny. Jesteś wybrany. Zostałeś oddzielony do czegoś większego. Ta zmiana, której tak bardzo pragniesz, nie jest daleko. Jest blisko. Zaczyna się teraz. I wszystko, co ma się wydarzyć, zależy od twojej odpowiedzi na moje wołanie. Nie odkładaj tego. Nie sabotuj się wymówkami. Widziałem twoją istotę, twoją wytrwałość, twoją zdolność do zaczynania od nowa, nawet gdy wszystko mówiło dość. Teraz jest czas na kolejny krok. Czas zaufać temu, co już ustaliłem. Plany, które dla ciebie stworzyłem, wykraczają daleko poza to, co sobie wyobrażasz. I zobaczysz je tylko wtedy, gdy zdecydujesz się iść pewnie tak, jak teraz cię proszę. Nie chodzi o perfekcję. Nigdy jej od ciebie nie oczekiwałem. Pragnę wiary. Wiary żywej. Wiary, która mówi, nawet jeśli nie rozumiem wszystkiego, idę. Bo gdy wejdziesz w ten rytm, drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczną się otwierać. Te zapomniane znów się pojawią. Napisz w komentarzu, przyjmuję to, co Bóg dla mnie przygotował. To, co dziś do ciebie mówię, nie jest czymś zwyczajnym. To nie są puste słowa ani powtarzane frejzezji. To bezpośrednia odpowiedź na to, co pali cię od środka. Czujesz ten niepokój, to pragnienie ruszenia z miejsca, ten wewnętrzny dyskomfort, który nie mija. To ja, to ja wołam cię, byś zaczął żyć tym, co wciąż jest ukryte. Zostałeś stworzony do czegoś niezwykłego. I nie mówię o czymś odległym czy nieosiągalnym. Mówię o czymś, co już do ciebie należy. Coś, co już zapisałem, co już jest przygotowane i czego jedyne, co potrzeba, to twoja decyzja, by się zaczęło. Nie obserwuję cię z daleka. Zbliżyłem się.
Byłem przy tobie, kiedy nikt inny nie był. Kiedy płakałeś po cichu, kiedy myślałeś, że nikt nie zauważa twojego wysiłku, ja zauważyłem. Kiedy myślałeś, że nie masz wartości, ja widziałem wszystko, co zrobiłeś, by mimo ran iść dalej. To ma dla mnie znaczenie. Nic z tego, co przeżyłeś, nie umknęło mojej uwadze. Żadna trudna noc nie została pominięta. Żaden ból skrywany przed innymi nie umknął mojemu spojrzeniu. I właśnie dlatego teraz działam na twoją korzyść. Nie dlatego, że błagałeś, ale dlatego, że cię kocham. Bo znałem cię jeszcze zanim to wszystko się wydarzyło. Teraz nadszedł czas. Czas, by zostawić pewne rzeczy za sobą. Czas, by przestać wracać do tego, co już dawno powinno być zakończone. Nadszedł czas, by zrobić miejsce na nowe. Bo już zacząłem przygotowywać ten nowy sezon. A w nim będziesz żyć z większą lekkością, z większym sensem, z większym pokojem. W tobie zobaczyłem coś, co jeszcze się w pełni nie objawiło. Siłę, której nikt nie zna. Wytrzymałość, którą sam próbujesz ukryć. Blask, który jeszcze nie rozbłysnął. Ta część ciebie, która do tej pory była cicha, teraz się podniesie. Nie dlatego, że się zmusisz, ale dlatego, że ja wyciągnę z twojego wnętrza to, o czym nie wiedziałeś, że tam jest. To, że czytasz te słowa właśnie teraz, nie jest przypadkiem. Chciałem, żeby tak było. Bo na wszystko jest odpowiedni czas, a czas, by ruszyć naprzód, jest teraz. Zostałeś wezwany. I nie bez powodu te słowa tak głęboko cię poruszają. Znam twoje pytania. Wiem, że się zastanawiasz, próbujesz zrozumieć, dlaczego wszystko dzieje się tak, a nie inaczej. Ale podczas gdy ty szukasz odpowiedzi, ja daję ci kierunek. A kierunek jest prosty, idź. Ty patrzysz na siebie i widzisz ograniczenia. Ja patrzę na ciebie i widzę cel. Ty czujesz strach, niepewność, wątpliwości. Ja to wszystko widzę, ale widzę też odwagę, która dopiero ma się podnieść. Zastanawiałeś się kiedyś, co ja zobaczyłem w tobie, że tak bardzo nalegam, prawda? Odpowiedź jest prosta, zobaczyłem ciebie. Całego. Zobaczyłem twoje marzenia, emocje, najgłębsze pragnienia. Zobaczyłem twoją chęć, by się rozwijać, zmieniać, robić inaczej. Zobaczyłem, że mimo zmęczenia nie przestałeś mnie szukać. I to ma dla mnie większą wartość niż jakiekolwiek piękne słowa. Szłem z tobą w ciszy. Gdy nikt nie widział, ja byłem tam. Gdy świat mówił, że to koniec, ja szeptałem, że to dopiero początek. Gdy myślałeś, że twoja wiara się kończy, ja trzymałem mocno to, co jeszcze zostało. Teraz wołam cię, byś powstał. Nie musisz być doskonały. Musisz tylko być gotowy.
Każdy ból, każda walka, każde rozczarowanie, to wszystko było przygotowaniem. Nie karą. Przygotowaniem. Wszystko, co przeszedłeś, ukształtowało twoje wnętrze. Stałeś się silniejszy, niż myślisz. Bardziej dojrzały, niż sądzisz. I teraz jesteś gotowy, by zacząć żyć tym, co zawsze dla ciebie zaplanowałem. Nic nie zostało zmarnowane. Żadna łza nie poszła na marne. Każda chwila miała sens w tym, co buduję. A teraz nadszedł czas, byś opuścił to miejsce, w którym tkwisz. Czas na nowy krok. Burza się uspokoi. Chaos ucichnie. A to, o co tak długo się modliłeś, zacznie nabierać kształtu. Ja już zacząłem. Światło nadchodzi. I zbierzesz to wszystko, co zasiałeś, z bólem, z wiarą, z cierpliwością. To, co przygotowałem dla ciebie, jest większe niż jakikolwiek plan, jaki sobie wyobrażałeś. I nie wydarzy się przez przypadek. Wydarzy się, bo powiesz tak. Wydarzy się, bo zobaczyłem w tobie coś rzadkiego. Masz wartość. Wartość, która nie zależy od opinii innych. Wartość, która nie znika przez błędy. Wartość, którą ogłosiłem nad tobą od samego początku. Znałem cię, zanim jeszcze wziąłeś pierwszy oddech. Już był plan. Już było powołanie. I teraz proszę cię tylko o jedno, uwierz w to. Naprawdę. Gdy zdecydujesz się uwierzyć w to całym sercem, rzeczy, o których nawet nie śniłeś, zaczną się dziać. Rzeczy, które wydawały się niemożliwe. Rzeczy, na które tak długo czekałeś. Napisz w komentarzu, przyjmuję nowy czas, który Bóg dla mnie przygotował. Nie zostałeś stworzony tylko po to, by istnieć. Zostałeś powołany, by wywierać wpływ. Jest coś w tobie, czego ten świat potrzebuje, coś, co ja sam w tobie umieściłem. I to nie jest małe. Nie mówię tylko o twojej zdolności do marzeń czy o dobru, które pragniesz czynić. Mówię o prawdziwej sile, którą nosisz w sobie, o nadziei, która wypływa z ciebie, nawet gdy wszystko wydaje się trudne, o jasności, którą przekazujesz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Są ludzie, którzy tego potrzebują. Są tacy, którzy zobaczą nową drogę tylko dlatego, że spotkali ciebie. Wybrałem cię, znając dokładnie, kim jesteś. Nie ignoruj tego. To nie przesada, to nie wyobraźnia. To jest cel.
Przygotowałem Cię ze szczegółami. Każdy błąd, każdy sukces, każdy ból, każde przezwyciężenie, nic się nie zmarnowało. Widziałem wszystko. A teraz nadszedł czas, by iść naprzód. Podnoszę Cię do czegoś większego. Nie oddzieliłem Cię tylko po to, byś był szczęśliwy, powołałem Cię, byś zrobił różnicę. I to nie później, to teraz. Już nosisz w sobie to, czego potrzebujesz. To jest w Tobie. Widziałem Twoją gotowość, gdy nikt jej nie zauważał. Zobaczyłem Twoje pragnienie zmiany, odnowy, bycia lepszym. Uznaję Twoją wiarę, nawet gdy wydawała się ukryta nawet przed Tobą samym. Widziałem, jak walczyłeś, gdy nikt nie rozumiał, co się dzieje w Twoim wnętrzu. A mimo to został e, si nawet bez odpowiedzi, nie poddałeś się. O tym mówię, gdy mówię, że jesteś gotowy. Nie potrzebuję doskonałości. Potrzebuję stałego serca. Serca, które się nie poddaje. Które, nawet zranione, wciąż się oddaje. Przeszedłeś już wiele. Wątpiłeś, płakałeś w ukryciu, czułeś się niewidoczny. Ale oto jesteś, czytasz to teraz, z niespokojnym sercem, bo wiesz, że nadszedł czas, by się podnieść. Wiesz dlaczego? Bo ja czynię wszystko nowe. I chcę cię widzieć stojącego, gotowego, uważnego. Nie uciekaj od tego, do czego cię powołuję. To, co przed tobą, nie będzie łatwe. Ale to jest prawdziwe. I to jest twoje. Już przygotowałem scenę. Ustaliłem czas, miejsce, połączenia. Teraz kolej na ciebie. To ty mówisz tak. To ty wybierasz, by zaufać, nawet nie rozumiejąc wszystkiego. Bo wiara to nie wyjaśnianie. Wiara to odpowiedź. A twoja odpowiedź musi być zdecydowana. To właśnie w tym tak otwierają się drzwi. To w tym oddaniu zaczyna się dziać niemożliwe. Możesz myśleć, że nie masz wiele do zaoferowania, że jeszcze wiele ci brakuje. Ale ja ci mówię, masz wystarczająco. A to, czego brakuje, ja uzupełnię. Potrzebuję tylko, żebyś się poruszył. Bezpieczna strefa, w której się zamknąłeś, już ci nie wystarcza. Świat na zewnątrz krzyczy o kierunek, a ja stworzyłem cię dokładnie do tego, byś był światłem w ciemnościach, jasnością tam, gdzie panuje zamęt, odpowiedzią tam, gdzie są tylko pytania. Już wiesz, że nie ma sensu próbować wpasować się tam, gdzie cię nie umieściłem. Już czułeś pustkę, idąc drogami, które nie prowadziły donikąd. I teraz mówię ci wyraźnie, nadszedł moment, byś żył tym, co przygotowałem.
I to nie tylko dla Ciebie, ale dla wszystkich, którzy Cię spotkają i zobaczą w Twoich oczach odwagę pochodzącą z wysoka, pokój, którego nie da się wyjaśnić, i wiarę, której się nie negocjuje. Nie ukrywaj się już. Nie umniejszaj tego, kim jesteś. Zainwestowałem w Ciebie. I chcę użyć wszystkiego, co w Tobie umieściłem. Twoje pomysły, Twoją siłę, Twoją hojność, nawet Twoje rany. Bo nawet one, gdy zostaną uzdrowione, stają się znakiem życia. A tego najbardziej brakuje na świecie, życia z sensem. Prawdziwych ludzi. Szczerych serc. Ludzi, którzy kochają bez targowania się. Tego chcę od Ciebie. I to właśnie widzę w Tobie. Nie bój się ruszyć z miejsca. Strach paraliżuje tylko wtedy, gdy mu się przysłuchujesz. A ja Cię nie powołałem, byś się zatrzymał. Powołałem Cię, byś przemieniał. Idź na całość. Idź z wiarą. Idź z odwagą. Nawet jeśli się trzęsiesz, idź. Ja jestem z Tobą. Ja Cię podtrzymuję. Ja otwieram ścieżki. A gdy wszystko łajdy się zablokowane, spójrz na mnie. Bo gdy ja jestem u steru, nic nie jest stratą. Wszystko jest przygotowaniem. Jesteś posłany. To nie fantazja. To jest misja. A gdy przyjmujesz to powołanie, twoje życie nabiera tak głębokiego sensu, że nawet rany z przeszłości stają się małe wobec tego, co ja zamierzam uczynić. Nie przegap tego momentu. Został zarezerwowany dla ciebie. Chcę cię całego, dostępnego, gotowego nieść pokój, wiarę i miłość, które się nie kończą. Teraz zdecyduj. Powstań w sobie. Wyrównaj swoje pragnienie z tym, co ja już zaplanowałem. Są obietnice, które czekają na twoje działanie. Są przeznaczenia, które czekają na twoje zgadzam się. I są ludzie, którzy czekają na to, co tylko ty możesz przekazać. Nie jesteś tu przypadkiem. A ten tekst to nie tylko kolejna wiadomość. To jest powołanie. Napisz w komentarzu, przyjmuję bycie odpowiedzią od Boga. Nie jesteś tutaj przypadkiem, próbując zrozumieć wszystko. To pragnienie w tobie, by usłyszeć mój głos, by znaleźć sens pośród chaosu, by wierzyć, nawet nie widząc, to ja je w tobie zasiałem. Bo ja cię znam. Patrzę na ciebie inaczej. Może widzisz siebie jako kogoś zwykłego, zmęczonego, czasem zagubionego, ale ja widzę więcej. Widzę to, co nosisz głęboko w sobie, coś, czego sam do końca nie rozumiesz, ale co ma wartość. I to nie małą. Tak często pytasz mnie, w ciszy albo przez łzy, czy cię słyszę. Słyszę? Nie przestałem cię słuchać ani na sekundę. Ta modlitwa, która ledwie wyszła z twoich ust, ten cichy westchnienie w środku nocy, ta myśl, czy Bóg mnie widzi, widziałem wszystko. Czułem wszystko. Byłem tam.
I nadal jestem. To, że mnie nie czujesz, nie znaczy, że się oddaliłem. Bo ja nigdy nie odszedłem od ciebie. Myślisz, że idziesz za wolno, że czasem się cofasz, że straciłeś rytm. Ale kto powiedział, że musisz biec? Ja tylko chcę, żebyś szedł ze mną. Nawet jeśli się boisz, nawet jeśli nie rozumiesz, co będzie dalej. Bo może nie widzisz drogi, ale ja ją widzę. Piszę wszystko z detalami. I każdy detal ma znaczenie. Nawet te najcięższe dni, te chwile, gdy myślisz, że nic się nie zmieni, to też część tego, co razem budujemy. Nie musisz mieć wszystkiego poukładanego, by coś zaczęło się dziać. To nie twoja siła porusza sprawy, to moja ręka. A moja ręka już nad tobą jest. Już działa, podczas gdy ty tylko głęboko oddychasz i próbujesz utrzymać wiarę przy życiu. Już troszczę się o odpowiedzi, o połączenia, o drzwi, które wydają się zamknięte na głucho. Tyle, że są rzeczy, których jeszcze nie widzisz i to jest w porządku. Czasem to, co robię, musi pozostać niewidoczne, byś naprawdę nauczył się ufać. Zaufanie nie polega na rozumieniu. Polega na odpoczynku. A wiem, że odpoczywać jest trudno, gdy wszystko wokół krzyczy o pośpiech, pilność, rozwiązanie. Ale ja nie działam według tempa świata. Ja działam we właściwym czasie. I ten czas już się zbliża. Są obietnice, które już zaczęły się spełniać, choć tego jeszcze nie zauważyłeś. Są sytuacje, które kształtuję za kulisami. I wkrótce wszystko, co wydawało się zablokowane, zacznie mieć sens. Masz wartość, która nie zależy od tego, co zrobiłeś, od twoich błędów, od tego, co o tobie mówiono. Nie patrzę na ciebie z osądem. Patrzę z nadzieją. Bo widzę to, kim jeszcze możesz się stać. I to, co widzę, nie jest małe. Widzę odwagę, widzę pokorę, widzę głód prawdy. I to właśnie sprawia, że wciąż pukam do twojego serca. Nie poddawaj się. Nie zatrzymuj się. Nie zadowalaj się czymś mniejszym niż to, co dla ciebie przygotowałem. Myślisz, że nie jesteś gotów, ale ja już zacząłem. Myślisz, że nie wystarczasz, ale ukształtowałem cię dokładnie tak, jak trzeba. Nic w tobie nie jest przypadkowe. Nawet twoje potknięcia. Znam twoje najskrytsze myśli, bóle, których nikt nie rozumie, marzenia, które trzymasz w ciszy. I mówię ci teraz, to jeszcze nie koniec. Nic nie jest stracone. To nie zakończy się w ten sposób. Przyjdzie moment, w którym spojrzysz wstecz i zrozumiesz, czemu to tyle trwało, czemu bolało, czemu było tyle ciszy. Ale teraz chcę tylko, żebyś szedł dalej. Nawet zmęczony. Nawet bez sił. Bo każdy twój krok, nawet jeśli się potykasz, jest widziany przeze mnie z miłością. Troszczę się o twoje kroki.
Troszczę się o Twoje serce. A jeśli mi pozwolisz, pokażę Ci, co jeszcze przed Tobą. Są teraz ludzie, którzy czekają na odpowiedź, którą dam przez Ciebie. Są miejsca, które zostaną przemienione samą Twoją obecnością. Bo tam, gdzie stajesz, ja też jestem. Tam, gdzie mówisz, ja również mówię. I nawet gdy czuję się zbyt słaby, by cokolwiek zrobić, sama Twoja obecność jest już dowodem mojej mocy. Nie lekceważ tego, co czynię w Twoim życiu. Nie rozpraszaj się myśląc, że to mało. Bo to, co tworzę w Tobie, sięgnie dalej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Jeszcze zobaczysz, jak drzwi otwierają się znikąd. Poczujesz pokój pośród wątpliwości. Zrozumiesz, że wszystko, nawet to, co wydawało się chaotyczne, było pod moją kontrolą. Ale żeby to się stało, musisz przestać próbować kontrolować wszystko sam. Zaufaj. Po prostu. Zaufaj, nawet nie wiedząc, co przyniesie jutro. Zaufaj, nawet gdy zmęczenie cię przygniata. Bo ja tu jestem. I nie puszczę twojej ręki. Zostałeś stworzony, by wytrwać. Ukształtowałem cię tak, byś znosił trudne dni i mimo wszystko nadal wierzył. I właśnie to teraz w tobie widzę. Wiarę, która wciąż bije, mimo wszystkiego, co przeszło. A skoro ta wiara wciąż w tobie jest, to nic nie jest stracone. Jeśli poczułeś, że to ja właśnie teraz mówię do ciebie, napisz w komentarzu: wiem, że Bóg mnie widzi. Bo dokładnie to robię, patrzę na ciebie z miłością, trzymam cię mocno i przypominam, że wszystko jest w moich rękach. A moje ręce nigdy nie zawodzą. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, podziel się ją z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to słowo pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby dalej otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę posyłać do twojego serca. Razem umocnimy tę więź, w której zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.